Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Moons of Madness. A tak się składa, że musiałam powtórzyć całą tą rzecz z anteną. Na szczęście już wiedziałam, jak to zrobić, więc zajęło mi to dosłownie chwilkę. A natomiast taka mała niedogodność na początek dzisiejszego nagrywania. Jestem tylko ciekawa, co nas będzie tu gonić, bo coś nas musi gonić, prawda? Prawda? Że tak to się nie skończy? A wystarczyło wyjść na zewnątrz i skończyć odcinek na zewnątrz i wszystko byłoby zapisane.
No, no, go down! What the hell?
Czemu ty idziesz w górę? What the fuck? O, o! Ups! Co to było?
Looks like the only way down is to jump. This is gonna hurt.
Posrało! Posrało. Posrało, prawda, że posrało. Uff, no dobra.
God damn it!
Au! Co żeś sobie złamał? Mam nadzieję, że nic ważnego. O nie, jeszcze mi kulejesz. <gasps> O nie, to Declan. To dekiel. Okej. Um. No dobra. Chyba to wszystko, tak? Mam wrócić do łazika. Punkt kontroli. <gasps> O, o! Dzieją się tu bardzo złe rzeczy. Rzeczywistość się zagina jakoś tak bardzo. Jak ja tu przyszłam? Nie tędy? Chwila, chwila. Może tu mam iść? Okej. Okay. <gasps> Fuck. Mm. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Trochę bym się dotleniła. Hehe. <laughs> Mam nadzieję, że on mi teraz nie stanie tu w drzwiach. Nie, dobra. Mm.
Ta gra wkręca. A tu też mam. No dobra. Brak zasilania do windy. Jak ja tu przyszłam w takim razie? Tędy chyba szłam, nie? Um, to gdzie ja mam iść? Nie, serio. Hmm. To moje ślady, dobra. Czy ja powinnam mieć ze sobą tamto ogniwo? Nie, bo tutaj nie ma zasilania windy. Hmm. Hmm. Wracamy na górę? No dobra. Nie pociesza mnie to. Mhm. Coś mi tu nie pasi. Grubo. Bo tędy to ja szłam, żeby wejść na górę, a nie zejść. Że teraz mi każe tędy zejść. W ogóle jeszcze trwa burza piaskowa. Dobra. Jak ma się nogi na wysięgnikach, to kurna można, nie? Chwila, chwila. Że ty teraz tędy nie wleziesz. Hmm. Albo i wleziesz. Tylko że tylko tutaj. Hmm. Okej. Boże. Mam po prostu tu skakać. Tak właśnie myślałam, że to nie jest za dobry pomysł. A wow. Dobra, ostatni punkt kontrolny był tu. Czy ja mam skoczyć po prostu?
Yep, okej. To było proste. Nie wiem, skąd ta cała moja panika, ale niech wam będzie. No dobra, łazik był w tę majkę. Eee, mam nadzieję, że kolega Dekiel nie będzie nam przeszkadzał za bardzo. Fuck. O nie! A co to ta baba?
What? I parked the Meerkat right here. I know I did.
What the fuck? Um,
Okay, okay, just stay close to the light.
czy ja mogę się dotlenić gdzieś?
What the fuck is going on?
Czy nie, bo on tu stoi. Nie stoi. Tu był tlen. To trochę zepsuło całe napięcie, ale skoro mam iść sama, to wolę na pełnym tlenie. Jeśli ta burza piaskowa byłaby na tyle silna, żeby przesunęła łazik, to ja bym nie wychodziła sama tędy. O! Okej. Coś mnie maca, jak jestem poza tym. Poza rzeczą, tu nic nie ma. Dobra, biegiem. Zanim mnie wymaca do cna. Wyssie wszystkie płyny. No dobra. Tam jest kolejne światło, tak? Dobrze. To biegiem. To niezbyt miłe. One wyglądają trochę jak takie wije. Ech. Jeśli czegokolwiek ja bym mogła powiedzieć, że się brzydzę, to są wije. Dlaczego ja wam to powiedziałam? Teraz będziecie się nade mną znęcać. Z drugiej strony wcale nie tak dużo osób ogląda tą serię, więc może, może nie, może zapomnicie o tym, może aktualnie nikt tego nie wykorzysta?
There it is!
Pytanie, kto ci odjechał tym łazikiem tak daleko? Fuck!
Oh, fuck! Close! Come on! Come on, come on!
E, one tam łażą cały czas. Czy one będą w stanie sobie otworzyć drzwi? To jest pytanie. O, o. Okej. Dało mi się. Dostałam nawet achievement za ucieczkę. Nie była taka trudna.
No, uruchamiamy silnik. Jedziemy. Jezu, tutaj nic nie widać. Tak kompletnie nic. Bardziej mi się podobała mimo wszystko pogoń przez stwora z mackami zamiast ust i brzucha. To w sumie, no, jakoś tak. Bo ręce i nogi to to miało.
Declan?
Shane! Oh, shit! Shane! You're all right! Fuck, first good news in a while.
Declan, there is something at the base. It's some kind of alien, a monster.
We know.
O.
Lucas said it had something to do with Volkova's research, so I don't think we can claim credit for discovering aliens.
You saw it?
Shane, we got emergencies upon emergencies right now. The Cyrano fell out of the sky like a rock.
Mhm.
Oh my God. I didn't want to believe it.
I'm with Josie and the Meerkat heading out to the crash site to look for survivors. Lucas volunteered to stay behind at the base, but it's in really bad shape, man.
Okej.
The mangrove tree? Its roots are everywhere, taking over.
Okay.
All right. What can I do?
Lucas said he had a pretty good idea what happened and a way to stop it at the source. Find Lucas and help him. He should be in the research lab. I'm glad you're all right, man. Please stay that way.
Wy też słyszycie te dźwięki w tle, jakby coś do mnie gadało. Czy coś. Albo ja już mam zwidy, się wkręciłam. W sensie zwidy? Przesłuchy? No spoczko. Dobra, zamknijmy, żeby tam nic nie wlazło w międzyczasie. Jak porządny, praworządny, w ogóle ogarnięty naukowiec. A nie to, co cała ta ferajna tutaj, kurna. Nie chcę tu wracać. W szczególności, że wszędzie są rzeczy. Oni chcą mnie ewakuować. Nie powinnam tu wchodzić. Może wyjdę i zdejmę hełm na zewnątrz. To na pewno będzie przyjemniejsze niż wchodzenie tutaj, prawda? Eee. Wygląda na to, że tym wejściem wchodziłam tylko ja.
Holy shit, the whole base is infected.
<gasps> Fuck!
Okay. Lucas. Lucas. Of course no response.
Mm.
Whoa! Exploding flowers.
Uh, uh, uh. To mi zarosło drzwi!
Oh, shit. The research lab is completely blocked by a, a polyp.
Hmm.
Hold tight, Lucas. There has to be a way to get rid of it. Can't touch the walls, can't open the doors.
To wygląda jak zęby, nie? Nie jak kolce, tylko jak zęby. Ew. Warto wyglądać tutaj za okna, bo można widzieć różne rzeczy. Tu jest więcej wybuchających kwiatów, dobra. Tam nie idę. To jest krew. To mnie bardzo, bardzo, bardzo nie cieszy. I zasmuca wręcz. Czy ja byłam już kiedykolwiek w ambulatorium? Przepraszam, ale to mi nie wygląda dobrze. Co to? Chwila, chwila, co ja tam dodałam? Pusty wstrzykiwacz wymaga fiolki. Co ja będę wstrzykiwać i komu? Tu mam fiolki, ale to nie takie. Hmm. I to odgłosy takie mlas- mlaszcząco... Blech.
Lucas was definitely here.
Fujka.
He analyzed a sample of the roots.
Okej. Pauzujemy. Oczywiście, jak chcemy przeczytać. Okej? Mhm.
It's the recipe for a plant poison. Well, if Lucas thought it would do something to the tree, I should do the same. I need to find and mix different vials at the centrifuge.
Okej. Czy mogę tu coś zrobić? Nie. To jest tylko jakiś tam wzór. Um, Ja sobie zrobię jako zdjęcie. Uczę się od was. Bycia nowoczesną kobietą i nie notowania wszystkiego na kartkach. Bo mo- jak będę miała szansę do tego wrócić w grze, to wrócę. Jeśli nie, to będę miała focie. Okej. O! Okej. Oni wszyscy mają tutaj problemy z tarczycą. Spoczko. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Gdzie ja znajdę te fiolki? O! Tu coś jest. To jest chyba... A.
I'll need Lucas's chemicals to make a mixture.
To są te fiolki?
This could be useful.
Nie mam pojęcia, co to. Mhm. Ktoś tu widział jeszcze jakieś fiolki? Tu są jeszcze.
Disgusting.
O! Się wkręcam, kurna, ale to znaczy, że ta gra jest dobra. To tylko znaczy, że ta gra jest dobra. Jak ja się wkręcam, to coś więcej mamy? Nie. Chyba nie. Wygląda to trochę tak, jakby komuś się oberwało od tego, ale w sumie nie wiem. No dobra. Hmm. W sumie niepotrzebnie robiłam zdjęcie, bo tak, to się zgrało. No dobra, a... A, bo tak mam fiolki. No dobra. Trochę się z tym pobawię.
The vials I found won't be enough to make the compound. There must be more of them around here.
Też tak myślę, mój drogi, że jest ich tutaj więcej. Bo jedyna, którą mam środkiem, mi zakrywa też to pole, którego ja zakryć nie chcę. Także trzeba się rozejrzeć. Tak porządnie się rozejrzeć. Hmm. Hmm. O, tu jest jeszcze jedna.
O, dokładnie. O taką mi chodziło. Hmm. I ta. I jest super. Jej! Dobra. Mieszamy.
The centrifuge will only spin if the contents are balanced.
Czy ja muszę tutaj umieścić... Przepraszam, co? Co ja mam zrobić? Wiecie, że ja jestem upośledzona? I to jakoś tak porządnie? Przecież to też jest równomierne rozłożenie. Nie! O kurna. Która to teraz była? Nie, no znajdę, znajdę. To była ta. Mieszaj się, cholero. Mieszaj.
That did it.
U. Mm.
Declan, a little hope. Lucas is AWOL, but he was working on a poison. I've got the compound to test out.
Not much but scorched metals and detritus out here. I'd start cataloging, but we're not salvaging. We're walking around a crime scene.
Zastanawiam się, co to jest. Nie wiem. Um. Eee... A, bo ja mogę tego na polipie użyć. Tak? Na kwiatach nie. To trochę smutne. No nic.
Ew. To będzie ew.
What the hell?
Ew.
Oh no. God damn it. Lucas. Declan. Lucas is dead. Lucas is fucking dead.
Oh, God, no.
He's completely covered in that black fluid. It's everywhere. Pulsing. It's, it's on the walls, on the floor. It's, it's like it knew.
Hey, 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 breathe, Shane. You're not gonna die. Nobody else is gonna die. We just have to keep going.
I feel like I'm gonna be sick. I can't deal with this.
Tak stwierdziłam, że może lepiej zasłonić usta, żeby mi macka nie wlazła tak jak jemu. Fuck, jeszcze tu były istoty, o czym już nie wspomniałeś. Okej. Okay. Obrzydlistwo. Robi się coraz ciekawiej. Kamień mi coś powie?
Hmm.
Mmm, to kamień. Nie zwracam uwagi na nic innego, co się wokół mnie dzieje. Mam tu piękny okaz kamienia. Popatrzcie tylko na tę herpowatość. Popatrzcie tylko, jak światło dociera w te wszystkie zagłębienia i wypełnia dziurki. No patrzcie, ma przyjemną w dotyku strukturę. Pachnie trochę ziemią, piaskiem. No, jest, jest zaiste ekscytujący, wyjątkowy. Nigdy nie widziałam tak cudownego kamienia. Papa. Bleh. Matrioszki. Nie będzie na mnie pluło tamto, to, to. Chyba nie. Nie zapowiada się. Okej. To czytałam. Eee, myślałam, że trochę się porelaksuję przy dobrej lekturze fabularnej, a tu pff, tyle, tyle mi z tego zostało. Może to jest coś nowego? Nie, to jest bezpieczeństwo. Ech. Dobrze. What the fuck. E, jego komputer. Mhm.
Okej. Niebezpieczne robiła pani doktor rzeczy.
He coded a biogauge script. Lucas and Ina both knew this could happen.
Mhm.
Software updated, not Orochi certified, but if Lucas was correct, a quick scan with the biogauge should trigger the plant's bloom with a high-frequency pulse.
Okej. Czyli będę mogła się pozbyć kwiatów. Uuu. Gdzie mam chętnego? Kici, kici, taś, taś?
That's amazing. Now I can find a way into the greenhouse. Thank you, Doctor Van Buren. I should head back to the infirmary and synthesize the stronger poison.
Oczywiście, że oberwałam w twarz tym. Oczywiście, że tak. Jak myślicie, czy to jest dobry moment na zakończenie tego odcinka? Bo mieliśmy punkt kontrolny. I w kolejnym pójdziemy po silniejszą truciznę. I dostaniemy się do szklarni. Po co? No nic, zobaczymy w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie. Trzymajcie się.